Dzień dobry, Dorota Doris Wysocka. Wczoraj zapostowałam, umieściłam na swoim, na swoim profilu piosenkę Jestem motylem. I dzisiaj trochę więcej na ten temat, choć z nieco innej perspektywy. Bądź uważny, co mówisz po tym, gdy wypowiadasz jestem. To małe słowo mieści w sobie potężną magię. Język stara się osadzić cię w czasie i przestrzeni. To próba naciśnięcia pauzy w wiecznie zmieniającym się tańcu, w którym z natury jesteś. W rzeczywistości to, czym naprawdę jesteś, nie może być określone, schwytane czy nawet ujęte w słowa, ponieważ jesteś żywy, dynamiczny i naturalnie odporny na wszystkie ustalone definicje. Na przykład jestem smutny. Jestem smutną osobą? Określa mnie smutek? Jestem ofiarą smutku? Nie, fala smutku po prostu pojawia się na rozległym oceanie, którym jesteś. Oceanie, który nie może być zdefiniowany ani przez szczęśliwy, ani przez smutny, ani cokolwiek pomiędzy, ale pozwala wszystkim tym uczuciom napływać i odpływać. Nie jesteś smutny, to smutek pojawia się w tobie i odchodzi. Nie znajdziesz żadnej smutnej osoby, który, smutnej istoty, pełnej smutku, rzeczy czy smutnego siebie, a jedynie energię smutku, która obecnie się pojawia, energię, która się rozproszy, jeśli nie zostanie zatrzymana. Nie jesteś smutny, jesteś w danej chwili domem dla smutku. Nie jesteś zły, jesteś właśnie zdolnością do złoszczenia się. Nie jesteś oświecony, nieświadomy, udany, nie jesteś błędem ani nieużytkiem. Jesteś tym wszystkim i żadnym z nich. Jesteś nieskończonym potencjałem, zdaniem, które nigdy nie musi być dokończone. Mądrze używaj swojej magii. Kochaj to bycie nieustannie pogłębiającą się tajemnicą samego siebie i nie próbuj zamienić się w kamień. To fragment książki Jeffa Fostera, którego bardzo, bardzo lubię czytać um, i z którym w tym przypadku bardzo mocno rezonuję. Jak często próbujemy funkcjonować przez definicje siebie, które są niczym innym jak takim więzieniem, jak zatrzymaniem naszej energii, jak um, dopowiedzeniem czegoś, co być może przez ułamek sekundy było prawdą, ale już dawno nie jest. Jak często próbujemy określić się w jakiś sposób, zamknąć się w jakimś, w jakiejś definicji, w jakimś stwierdzeniu, w jakimś opisie, który może, i to też tylko może, jest prawdą przez moment, przez chwilę.
E, I jak często potem to staje się naszym wyznacznikiem tego, jak musimy, choć wcale nie musimy. Więc zanim będziesz powtarzał na nowo, jestem tym, jestem taki, jestem taka, nie jestem taki, zwróć uwagę, czy to poszerza możliwość twoich wyborów w życiu, czy zawęża. Bo każda, każda definicja zawęża. Każda definicja powoduje, że my jesteśmy na uwięzi tego, co myślimy. <laughs> Przepraszam, właśnie przychodzą mi teraz powiadomienia. A jak może być jeszcze lepiej. I staram się, żeby to mnie nie wybiło, ale nie jestem ani skupiona, ani nieskupiona. Nie jestem porządna, że muszę wiedzieć, co mam powiedzieć w każdej chwili. Jestem, czym jestem teraz. Teraz jestem przepływem tego, co do mnie napływa. Tak bardzo mocno próbujemy określić się, złapać, zatrzymać, mieć definicję siebie, mieć pewną skończoność określeń. I idziemy z tym jak z plecakiem. Kolejne określenia dorzucamy do plecaka. Kolejne stwierdzenia na swój temat lub stwierdzenia innych na nasz temat, które zatrzymujemy jako prawdę. Gdybyś jutro obudził się bez definicji siebie, żadnej. Gdybyś jutro nie musiał wiedzieć, kim jesteś, jaki jesteś, czym jesteś, tylko zadał sobie pytanie, kim i czym mogę dzisiaj być? Kim wybieram być? Jaki wybieram być? A nie jaki jestem. Kiedy mówisz, jestem smutny, zatrzymujesz to w sobie. Tak jakbyś zamykał się w celi z, z tym smutkiem. Kiedy mówisz, jestem nieodpowiedzialny, tak naprawdę zatrzymujesz to w sobie. I nawet gdybyś chciał dać sobie inny wybór, to sobie go nie dasz. Kiedy mówisz, jestem niedobry, to definiujesz siebie jako taką osobę i nie przyzwalasz sobie, żeby cokolwiek innego się ukazało w twoim świecie. A co jeśli jesteśmy wszystkim? I tym, co wspaniałe, piękne, cudowne, wspaniałomyślne, ale też to, co określamy jako złe, niedobre, niefajne, to, czego nie chcemy zobaczyć, to nas więzi najbardziej. Więc jak następnym razem powiesz sobie jestem, to zatrzymaj się na moment.
Zatrzymaj się. Nie narzucaj tej definicji na siebie. Ukochaj się we wszystkim, czym jesteś. Hmm. Tak właśnie jestem dzisiaj. Inaczej. Hmm. Czym wszystkim jesteśmy, czym nie uznajemy, że jesteśmy. I gdybyśmy to uznali, jak wiele jesteśmy, jak bardzo jesteśmy, jak głęboko jesteśmy, jak płytko czasem jesteśmy, to uwolnilibyśmy siebie do bycia wszystkim i wszystkimi. Bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkie nasze jestem i wszystkie nie jestem.